Jacek Hoga, dzień dobry. Dzisiaj o tym, jak to Polskę napadli hitlerowcy, a nie Niemcy. I czas najwyższy przestać krzywdzić Niemców podkreślaniem, że obóz na przykład w Oświęcimiu był niemiecki, jak jako żywo był hitlerowski. I ci, którzy wytrzymali i nie przełączyli, e, już mówię, o co mi chodzi. Chodzi mi o podejście wielu polskich patriotów e, do rzeczywistości politycznej wewnętrznej polskiej dzisiaj. Miałem niedawno przyjemność być na spotkaniu bardzo ciekawym dla mnie, też doświadczeniu przydatnym. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że ktoś mnie na spotkaniu zaczął wyzywać od idiotów i bardzo sobie cenię to doświadczenie. Chociaż pan chyba po prostu nie zrozumiał, co ja mówię do niego, ale był na tyle zacietrzewiony, że oprócz inwektyw nic, nic innego nie był w stanie z siebie wydusić. Jaka była teza wielu członków, wielu osób będących na tym spotkaniu? Otóż teza była taka, że jak w Polsce będą rządzić prawdziwi Polacy, to będzie dobrze. Na moje pytanie, czy Tusk jest prawdziwym Polakiem, wszyscy chórem, wszyscy, spora część chórem odpowiedziała, absolutnie nie. Mówię, no ale na jakiej podstawie twierdzicie, że nie jest Polakiem? Bo nie wykonuje interesów polskich. Ja mówię, no dobrze, no ale to na jakiej podstawie decydujemy, czy ktoś jest w ogóle Polakiem? I tezy były dwie. Pierwsza teza to było, że Polakiem jest ten, kto ma polskie obowiązki, to jest teza z Dmowskiego. A drugim to, że trzeba być Polakiem z dziada pradziada. No i ja akurat Polakiem z dziada pradziada jestem, ale z dziada pra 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 pradziada już nie. E, rodzina mojej żony się spolszczyła w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Moja najpóźniej w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. No i nawet tam jej przodkowie są bohaterami drugiej wojny światowej, pierwszej wojny światowej. W Legionach był jeden z tych Traegerów przez A umlaut. No i co? I nie, nie, to, to nie są prawdziwi Polacy. Ja mówię, no ale kto jest Polakiem? No i mówią, że ten, kto wykonuje polski interes. Mówię, no dobrze, no to jak ktoś nie, bo zaostrzyli niektórzy tezy do tego, że trzeba mieć i polskie korzenie do entego pokolenia i, i polskie obowiązki, czyli jak w Polsce za-, zaczną rządzić prawdziwi Polacy, czytaj ci, których my uznajemy za Polaków prawdziwych, to wtedy będzie dobrze, a Tusk to nie jest Polak, bo on źle rządzi w Polsce. I nie byłem w stanie ze sporej grupki tych ludzi wycisnąć w ogóle stwierdzenia jakiegoś obiektywnej definicji polskości, co, co decyduje o tym, czy ktoś jest Polakiem, bo rozumiem, że można mieć różne definicje. E, I, i, one, i, i z tego można wyciągać trochę inne wnioski, ale na litość boską jakąś definicję musimy mieć, bo inaczej to słowo staje się zbiorem na tyle nieokreślonym, że nie, niezdatnym do używania, tak? A jednocześnie jest to zbiór na tyle istotny dla tych ludzi, że podkreślali, że to jest kluczowe, żeby rządzili ci ludzie z tego nieokreślonego zbioru, bo jak oni nie będą rządzić, to w Polsce na pewno nie będzie dobrze. A więc pewien admirał z drugiej Rzeczpospolitej według jednych mógł być Polakiem, według innych absolutnie Polakiem nie był. Według innej tezy, co, która mnie strasznie bawiła, człowiek, który się wychował w polskim domu, którego rodzice się wychowywali w polskim domu, którego dziadkowie wychowywali się w polskim domu, ale pochodzenie i nazwisko ma niepolskie, jeszcze, mimo że ma dwadzieścia dwa lata, nie wiadomo, czy będzie Polakiem, to się dopiero okaże. W związku z czym, jak możemy doprowadzić do tego, żeby w Polsce rządzili prawdziwi Polacy, jak to, czy ktoś jest prawdziwym Polakiem, się dopiero okaże w wyniku jego decyzji. E, tutaj chodziło o decyzje e, takie a propos wojny i uczestniczenia w wojnie. I nawet to, że ktoś jest po przysiędze wojskowej, że ma przydział mobilizacyjny, nie wystarczało do tego, żeby uznać, że i, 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 i sam przyjął ten status, tak? A jako ochotnik. To nie wystarczyło, żeby uznać, że już jest prawdziwym Polakiem. On ewentualnie w przyszłości będzie prawdziwym Polakiem, mimo że jako żywo e, mówi dobrze tylko po polsku i wychował się w polskiej kulturze i w polskim domu. E, jeżeli <clears throat> tak absurdalnie będziemy podchodzić do e, polskości, to nie mamy żadnego prawa się oburzać na tezy, jakoby pierwszymi ofiarami hitlerowców byli Niemcy, jakoby Polska została napadnięta przez hitlerowców, którzy oczywiście gnębili Niemców i, i absolutnie niedopuszczalne jest twierdzenie, że Niemcy napadli na Polskę, bo z perspektywy dobrego, prawdziwego Niemca, przecież narodowi socjaliści dobrymi Niemcami jako żywo nie byli, w związku z czym nie byli Niemcami, w związku z czym nie można przypisywać Niemcom jako narodowi zbrodni popełnionych podczas drugiej wojny światowej. Do tego prowadzi twierdzenie, że aktualnie rządzący nie są Polakami. No są Polakami, no bo są z polskich domów, w Polsce wychowani, a twierdzenie, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wpływ na człowieka absolutny ma to, czy przyjechał na czołgu w czterdziestym piątym roku jego pradziadek albo dziadek, jest tezą wybitnie naciąganą. Wystarczy, że osoba, która taką tezę daje, się zastanowi nad sobą, swoim rodzeństwem, swoim kuzynostwem dalszym czy bliższym i czy rzeczywiście oni wszyscy zachowują światopogląd i spojrzenie na świat swojego pradziadka po mieczu. Tak? Czy macie tych, tych kilkanaście, kilkadziesiąt osób, które rzeczywiście wszyscy jak jeden mąż mają ten sam światopogląd jak ich pradziadek? Prawdopodobieństwo jest, szczerze mówiąc, całkiem niewielkie. W związku z czym tezy, <clears throat> które w innych miejscach się też pojawiały i pojawiają, jakoby na przykład niektóre rodziny polskie we wczesnym średniowieczu, czy możnowładców rycerskie, przez dwieście trzysta lat ta sama rodzina działała w interesie tego samego państwa ościennego, które się w tym czasie też bardzo zmieniało, jest tezą na tyle naciąganą, że nie jest warta poważnego potraktowania w analizie historycznej. Bycie, właśnie <laughs> sam koncept nowoczesnego narodu jest konceptem rewolucyjnym, powstałym w wyniku rewolucji francuskiej i robienie z ideologii narodowościowej jakiejś nadziei na zbudowanie lepszej, prawdziwej Polski, albo twierdzenie, że naród polski przed dziewiętnastym wiekiem nie istniał, jest tak naciągane, że po prostu nie wytrzymuje krytyki, to raz, a dwa, pewien sposób myślenia o narodowości rzeczywiście jest nowy. Natomiast moja teza jest taka, że ten sposób myślenia o narodowości nie jest, bo to jest też bardzo często wśród narodowców, niestety, wiara w, w darwinizm społeczny albo w ewolucjonizm społeczny. W darwinizm może już trochę mniej, ale w ewolucjonizm na pewno. To znaczy, że pewne idee zastępują inne i każda następna jest ważniejsza i wyższa od, od poprzedniej i nie odejdzie w przeszłość. Ja to traktuję jako pewne mody. Znaczy myślenie o narodzie, który musi mieć taki sam kod kulturowy do poziomu, nie wiem, obowiązkowych lektur w szkole, do poziomu braku albo wręcz zwalczania dialektów językowych, które występują na terenie danego obszaru, jest zachowaniem nie tylko błędnym, ale też niekatolickim. Katolickie państwa zawsze były w stanie akceptować mniejszości kulturowe, a, a często nawet i religijne, nie tylko kulturowe i narodowościowe, na swoim terenie. <clears throat> Nie ma nic złego w szanowaniu Stefana Batorego i byciu dumnym z nim jako króla Polski, pamiętając o tym, że po polsku nigdy się nie nauczył mówić, z Polakami mówił najczęściej po łacinie. Natomiast bycie narodowcem i twierdzenie, że Batory był najlepszym królem Polski, Trochę zgrzyta moim zdaniem, bo no to ewidentnie, ewidentnie był patriota węgierski, chociaż jako żywo to było przed rewolucją francuską, w trakcie nieistnienia narodu, e, państwa węgierskiego i on był księciem Siedmiogrodu, czyli terytorium, które dzisiaj jest na terenie Rumunii. W związku z czym e, teza, która może być bardzo niepopularna, ale jakby była oczywista przez aż do rewolucji francuskiej w naszej cywilizacji, jest taka, że dobry władca, dobre państwo katolickie nie zmusza swoich poddanych do tego, żeby wszyscy w domu mówili w tym samym języku. Nie zmusza poddanych do tego, żeby wszyscy mówili e, na, czy myśleli na podstawie tych samych przeczytanych lektur. E, Państwo katolickie nie jest państwem, e, hmm, jak to powiedzieć, totalitarnym, w tym sensie, w którym nawet dzisiejsze państwa demokratyczne są totalitarne, chociaż oczywiście za takie się nie uważają, bo, bo przymus szkolny, przymus lektur, to wszystko nie jest naturalną metodą myślenia. To może być jakoś tam akceptowalne, jeżeli nie jest zbyt agresywne, ale naprawdę nie ma powodu, żeby zmuszać na przykład mieszkańców Górnego Śląska do tego, żeby nie mówili śląską gotką, gotką, czy jak to tam się nazywa, albo Kaszubów, żeby nie mówili po kaszubsku, albo jakiekolwiek inne. No niestety Polska jest spłaszczona, bo straciliśmy takie części narodu polskiego, że zapomnieliśmy nawet o tym, że one istnieją. To przykład Nadberezyńcy, tak? Jak się spojrzy do literatury na temat dialektów języka polskiego i jego tam regionalizmów, to o tym regionie w ogóle nie będzie nic w opracowaniach naukowych, bo e, e, filologia polska rozwijała się najpierw troszeczkę w drugiej R P, gdzie nie było Nadberezyńców, bo byli po drugiej stronie granicy, a potem w P R L-u, który już był tyle set kilometrów od Berezyny, że o tych Polakach zapomniano w ogóle. W związku z czym, czy można być narodowcem i być katolikiem? Oczywiście, że tak. Czy można być doktrynalnym narodowcem, będąc świadomym intelektualnie katolikiem? Wydaje mi się, że nie. Że to nadmierne przywiązanie do języka, do kultury, która jest dobra i piękna. Przecież sam jestem zadowolony z tego, że jestem Polakiem. Chociaż według tych ludzi często nie jestem Polakiem, bo, bo mam nazwisko niepolskie. Krzyż im na drogę, jak tak uważają. Ale jeżeli ktoś tak uważa, to i chce zostawić ten, chce sprawić, żeby Pola-, Polska była narodowość polska była taka czysta, taka piękna, nieskażona żadnymi naleciałościami, no to trzeba odcinać rzeczy, które są skażone albo mają niedoskonałe pochodzenie. Skutek jest taki, że naród się zwija, coraz mniej Polaków może być uznawanych za prawdziwych Polaków. Natomiast jeśli spojrzymy w ten, na to z perspektywy chrześcijańskiej, narodowej, ale w sensie narodu politycznego sprzed rewolucji francuskiej, to możemy przyjmować do siebie czy to kardynała Hozjusza, który może być wtedy śmiało Polakiem, czy admirała Unrunga, czy kto tam jeszcze, czy Stefana Batorego, który po polsku nie mówił, czy możemy przyjąć Wiśniowieckiego, który był Rurykowiczem, możemy przyjąć Potockich, możemy przyjąć Sapiehów, możemy przyjąć Chodkiewiczów. To są wszystko ludzie, którzy przecież nie mają etnicznie korzeni polskich, którzy stali się Polakami w wyniku tego, że Polacy nie zmuszali nikogo do bycia Polakiem i wręcz nie myśleli w sposób taki etniczny o polskości, jak dzisiaj się myśli często. Myśleli w sposób polityczny. Stąd moje pytanie, które było na tym spotkaniu, e, które jest bardzo ciekawe dla mnie i na które nie dostałem odpowiedzi, brzmi tak. I z tym pytaniem Państwa zostawię. Jak macie do wyboru człowieka, który doskonale porusza się w polskiej literaturze, rozumie polski kod kulturowy, yy, yy, zna polską historię, a jednocześnie jest radykalnie lewicowym, antykatolickim działaczem, zwolennikiem aborcji, eutanazji, zniszczenia małżeństw, deprawacji dzieci, albo <clears throat> jakiegoś murzyna, który przyjechał na przykład z Kenii, jest katolikiem, chce płacić polskie podatki, nie ma nic przeciwko temu, żeby służyć w polskiej armii w obronie ojczyzny swojej nowej, przybranej. Kogo z nich byście woleli mieć ramię w ramię obok siebie, jak przyjdzie do tworzenia Polski znowu? Tego zlewaczałego Polaka od dziesiątek pokoleń, czy tego murzyna, który ledwie mówi po polsku, ale chce, żeby polskość tutaj trwała i jej rdzeń, czyli katolickość, żeby nadawała ton. Albo inaczej, jakbyś będziecie mieli do wyboru jakiegoś Hiszpana, Portugalczyka, Maltańczyka, albo i, nie wiem, Irakijczyka, katolika, który przyjechał tu mając dość e, czy to imigracji e, inżynierów, e, czy też rządów w większości, która teraz jest w Irak, Iraku, czy w Iranie chociażby, czy w Syrii. I ten człowiek by chciał wziąć ślub z waszą córką. Byście mieli do wyboru takiego Irakijczyka, katolika e, e, z tamtego rytu, chalcedońskiego na przykład, albo prawdziwego Polaka z dziada pradziada, który jest za wszystkim, co jest wrogie ojczyźnie i Bogu? No jeżeli ktoś odpowie, to już żadnego, albo jeżeli odpowie, że woli tego, który jest Polakiem etnicznym i kulturowym, a nie politycznym Polakiem, no to ja się z wami tu nie zgodzę i wręcz będę twierdził, że to jest jakiś błąd intelektualny i moralny. Jak można... To tak jakbyśmy przy wybieraniu małżonki kierowali się urodą, a nie jej rozumem i nastawieniem woli. No, uroda może być przydatna do jakiegoś tam stopnia, natomiast wybieranie żony na podstawie urody to kończy się strasznymi tragediami, które Państwo na co dzień wokół siebie mogą oglądać. I teraz, czy na poziomie politycznym, kulturowym i ideowym mamy popełniać takie same błędy, jak ludzie popełniają przy decyzjach matrymonialnych?